Tradycją już stały się zagraniczne wyjazdy młodzieży i nauczycieli zespołu szkół CKP w Lubiejewie w ramach programu Leonardo da Vinci. 12 października 17-osobowa grupa uczniów wraz z dwoma opiekunami wyjechała na dwutygodniowe praktyki do niemieckiej Doili. Nie był to pierwszy pobyt podopiecznych lubiejewskiej szkoły w tym ośrodku. Październikowe praktyki przebiegały pod hasłem Nowoczesne technologie uprawy zbóż uwzględniające ochronę środowiska. Głównym celem szkolenia było zdobycie przez młodzież wiedzy teoretycznej i praktycznej, przede wszystkim w zakresie stosowania nowych rozwiązań mających wpływać na bezpieczeństwo używania maszyn i urządzeń rolniczych. Zajęcia w Doili przebiegały według następującego klucza: poznawanie nowoczesnych maszyn stosowanych przy siewie roślin, poznawanie nowych technik nawożenia, nowych maszyn i technik zbioru zbóż oraz sposobów wzrostu opłacalności uprawiania zbóż. Ten dwutygodniowy wyjazd to w opinii dyrektora szkoły Tadeusza Budzisza doskonała okazja, by sprawdzić i pogłębić umiejętności językowe, poznać niemiecką kulturę i zwyczaje, ale przede wszystkim to możliwość poznania najnowszych technologii stosowanych w maszynach rolniczych i uświadomienie młodzieży, jak ważną gałęzią gospodarki jest rolnictwo.
Leonardo da Vinci jest jednym z programów edukacyjnych Unii realizowanych w Polsce w zakresie kształcenia i szkolenia zawodowego. W ramach tego programu Zespół Szkół w Lubiejewie już od kilku lat współpracuje z ośrodkiem Doyla w Nienburgu. Żeby wziąć udział w październikowym szkoleniu, uczniowie musieli spełniać określone warunki. Były to przede wszystkim dobre wyniki z przedmiotów zawodowych, co najmniej dobra ocena z zachowania, podstawowa znajomość języka niemieckiego oraz praktyczna znajomość pracy w rolnictwie.